Cześć, z tej strony Kaufland na 6. No i w dzisiejszym odcinku nauczymy się matematyki dla klasy piątej szkoły podstawowej, podręcznik Gwo matematyka z plusem. No ale zanim jeszcze przejdziemy do naszego dzisiejszego tematu, przypominam o loterii Kauflandu, która polega na tym, że robicie zakupy w Kauflandzie, macie paragon, wchodzicie na www.kaufland.pl, wypełniacie anonimową ankietę, a później możecie wziąć udział w loterii. Co miesiąc do wygrania 100 razy 50 zł, no i raz 500 zł, to jest w bonach, ona trwa do 15 lipca tego roku. No ja przypominam i zachęcam na co? My już przechodzimy do naszego dzisiejszego tematu. No i oczywiście, a jeszcze muszę się pochwalić. Mam nową gąbkę, taką, droga była w Empiku, bo kosztowała chyba 7 zł, no ale jest z dobrej firmy. No i na tej tablicy dobrze maże, tylko od czasu do czasu i tak polecam takimi nawilżanymi chusteczkami, jak ktoś ma taką tablicę, przemyć, bo no przydaje się. No dobra. No i temat macie, lekcja temat. Ostatni temat z tego działu, powtórzenie wiadomości do sprawdzianu z działu 5, myślnik ułamki dziesiętne. Będziemy robić trochę, bo w podręczniku mało dzisiaj. Podręcznik strona pod tytułem Przed klasówką to strona 177, bo tak w flipbooku mam, nie wiem jak to jest w papierowej, bo nie zdążyłem zobaczyć, no ale tak nie będziemy dużo korzystać. Zeszyt ćwiczeń podstawowych, czyli to i to drugie arytmetyka, Boże, jak dziwnie się mówi. Plus ćwiczenia z, no tak w nawiasie i w cudzysłowie zwykłych ćwiczeń, to jest strona 85, 86, a w podstawowych jest 99, 100. Tu jest przed klasówką 3 zadania rozwiązane, bo nie chciałem wam wszystkiego rozwiązywać. Też pisałem brak miejsca, no bo brak miejsca, bo mało jest tu miejsca, no ale też żebyście coś sami zrobili, bo wiecie, na wygodę nie można wszędzie iść. Ja wam to wszystko zostawiam, jak chcecie, to sobie te odpowiedzi tu weźcie. Okej. Dobra. Odjeżdżamy. Najpierw, a może tradycyjnie, czyli to. I co będzie później, od razu wam już zapowiadam. Nie idziemy do liczb ujemnych.
Nie idziemy do liczb ujemnych, no bo każdy pomyślał, a no przecież teraz liczby całkowite, liczby ujemne i tak dalej, tu byśmy robili. To jest mega krótki dział. On ma z 6 lekcji chyba. Więc go chyba zrobimy w czerwcu mniej więcej. No teraz przechodzimy do geometrii. No, pierwszy temat to będzie proste prostopadłe i proste równoległe. No, a później zrobimy pola. Myślę, że tak będzie najłatwiej nam. A dobra. Pomijając to. No, pierwszy oblicz. No i mnożymy przez, no to jest przez 10, 100 tysiąc. No to jak mnożyliśmy przez 10, przesuwaliśmy przecinek o jedno miejsce w prawo, czyli 35,7. No to jest łatwe. 2,9 razy 10, no to jest po prostu 29. No, tu jest taki, ja to zrobię takie przerywane, tu jest przecinek, no i 0, 0, jak ktoś nie wie, skąd się to bierze. 2,127 razy 100, no to przecinek o dwa miejsca. Raz, dwa, czyli 2, 1, 2,7. Razy 100. Musimy sobie dopisać 0. Hop, hop, czyli 350,0. Jest przecinek. 1,5 5472 dziesięciotysięczne razy 1000, czyli razy przez 3 miejsca, czyli 1, 5, 4, 7,2. No i razy 1000 musimy 0 dopisać, czyli 4, 2, 7, 0,0. Ok. Myślę, że już. A, sorki, bo już zdrowieję, no ale i tak nie jest jakoś super. No jak dzieliliśmy to w lewo, przecinek, jak ktoś pamięta, 3,47. To jest po prostu jakby 0, bo musi być 0,25. Tu będzie 1,267. Tu będzie 0,239. Tu będzie, no, możecie zrobić. No, myślę, że już. Raz, dwa, aha, to jest raz, dwa, trzy. 1,200. Dobra. O. 1000. Raz, dwa, aha, dwa, trzy. Czyli 0,3461.
Oczywiście sobie wszystkie punkciki na maksa wpisujemy. Pewnie jest to dobrze. Nigdy nie ma pewności, ale pewnie tak. No 2 razy 4, no to mnożenie przez liczby naturalne, no czyli 2 razy 4 to jest 8, no ale mamy to jedno miejsce, czyli 0,8. 1,3 razy 3, 13 razy 3, 26, czyli 2,6. 0,3 razy 0,2, czyli mnożenie ułamków dziesiętnych, to jest 3 razy 2 to jest 6, no ale mamy dwa miejsca jakby po jednym miejscu sumujemy, są 2, czyli 0,06, 7 razy 4, 28, 0,28, 1 razy 3 to jest po prostu 3, no ale musimy zrobić 0,003, 6 razy 7 to jest 42, mamy łącznie 3 miejsca, czyli 0,042. 6 punktów. Ok, kolejne. Jeden jogurt kosztuje 1,20 zł. Ile trzeba, sorki, zapłacić za 10 jogurtów? To jest banalne. 1,20 razy 10 równa się 120 razy 10. 120 razy 1200. No ale mamy jakby dwa miejsca po przecinku, czyli 12 zł. Od B za 10 jogurtów trzeba zapłacić 12 złotych. Kropka. No i oczywiście ile punktów sobie damy? No nie zgadniecie, 2. No czyli maksymalną ilość. B, za, no aha, no to już sobie dałem 2 od razu za B. Za 10 kartonów mleka zapłacono 23,50. Ile kosztowało jeden? No, naprawdę. 23,50 podzielone na 1 równa się. Aha, no tak, za 10 kartonów zapłacono 23, no czyli musimy jakby podzielić. Nie, no co ja robię? 20 na 10, na co ja chcę dzielić? Co ja robię? Nie na 1, na 1 to wyjdzie zaś to samo. 23,50 podzielone na 10 to jest 2. Aha, no nie. Podzielone na 10, no czyli przesuwałem przecinek.
Ale to nie chodzi chyba im o to, myślę. Gdybyśmy przesunęli przecinek, to więc im chodzi tu pewnie o to, że to jest przez jakby, no bo to jest przez liczbę naturalną. Czyli czekajcie, zerknę sobie, bo już, o, no, czekaj. Mnożenie łuków dzielenie, aha, przez liczbę naturalną, no to przecież robiliśmy zwykłe dzielenie. Po co ja zerkam? 2350 na 10. No to na 1 to jest, znaczy to jest 23 500 równa się 23 500. No, ale mamy 2 miejsca po przecinku. Aha, no to nie, czekaj, dobra, nie, czekajcie. Coś mi się pomieszało, dobra. To zróbcie sami, serio, bo nie wiem, co się stało. Zobacz, nic wam nie zaszkodzi, jak zrobicie to sami. A ja to rozmyślę sam na spokojnie później, żeby was tu nie zatrzymywać. Idziemy dalej po prostu. Wojtek kupił na straganie 4 pomarańcze, które razem ważyły 1,28. Oblicz, ile przeciętnie ważyła jedna 4 pomarańcze, które razem, aha. Czyli po prostu 1,28 podzielone na 4 równa się. No i tak, no i 128 na 4, a 128 na 2 to jest 50, 28 na 2 to jest 14, czyli 64, no 63, 32, no ale mam 0,32 kg. Aha, co? Aha, ja w odpowiedź wpisałem gdzie. Super, super. <laughs> To tu napiszę wam odpowiedź, bo ja w odpowiedź wpisałem od P jedna pomarańcza przeciętnie kosztowała ważyła, co ja obliczam. Żyła 0,32 kg. Sorki, że mi się tak dzieje, ale nagrywam to o godzinie 23:30. Już mi się chce spać, no ale chcę to nagrać, bo mam dużo innych rzeczy na głowie, więc no po prostu tu sobie dwa punkciki wpisuję. Oczywiście B robicie sami, nie wiem, co się stało, ale ja to zrobię później, tylko po prostu. Popatrzcie, no tak jeszcze tego.
200, no patrzcie, to by wyszło podzielone na 10, no czyli 2350 na 10 to będzie 23 500. No ale co, kosztował 23 500? No nie, no nie, nie mogłoby. Nie wiem, robicie to sami. No i jeszcze nie zrobiłem wszystkiego. Zrobimy sobie procenty, myślę. Myślę, że dziewiąte będzie idealne. W pewnej klasie co czwarty uczeń nie zaliczył testu z języka polskiego, a 3/4 uczniów zaliczyło test z matematyki. Uzupełnij zdania. Tyle procent uczniów nie zaliczył. Aha, czyli w pewnej klasie co czwarty, czyli 1/4, 1/4 to jest, bo co czwarty, czyli 1/4, czyli 25%. Tyle procent uczniów nie zaliczyła testu z matematyki, czyli jakby 75% zaliczyło, czyli też 25% nie zaliczyło. Ileś tam procent uczniów zaliczyło test z języka polskiego. Czyli jakby 3/4, czyli 75%. Coś tam procent uczniów zaliczyło test z matematyki. A 3/4 uczniów zaliczyło... Aha! Uczniów nie... A no tak, no to dobrze. Zaliczyło test z matematyki. No czyli 75%. Dobra, okej. Zadanie ósme, siódme, szóste i jak ktoś chce, może zrobić tą zagadkę. Ja to sobie zawsze robię, ale czasami one są takie dziwne, że trochę sobie siedzę nad nimi, ale dobra. No i to B, nie wiem, jak to się stało, ale ja to zrobię, obiecuję wam, że ja to zrobię, ale nie wiem, zrobię to później po prostu. No ja wam to zostawiam wszystko, ok. Ok. Dobra. No i mieliśmy jeszcze przejść do tego, no ale już nie zdążymy, więc ja wam to zostawię, to sobie sam będę robił po prostu, ok? I ok. Dobra. No to trudno, <laughs> że tego B nie zrobiliśmy, ale no cóż. Ja za dzisiaj dziękuję, subskrybujcie, lajkujcie, przypominam o loterii, szczegóły na początku, no i co, widzimy się w kolejnym filmie. Pa!